Hej wszystkim, witam Was w pierwszym odcinku z Zagrajmy w Alicję. Dzisiaj ze mną jest
A pan zajdzie.
i... Dobra, Vera się nie umie przywitać, a więc y, ze mną jest Olcia i Vera.
Zapraszamy.
To znaczy, że Kroger używał tłumika.
No i dzisiaj robimy rejsy. Vera, odrzyj rzesz!
Dziękuję też porucznikowi Moffetowi za jego wstępny raport.
Ej, Ver, Vera umarła.
Są pytania? Komisja uda się teraz na naradę.
Ok. To ja w międzyczasie sobie otworzę czekoladkę. Ojej.
Że też akurat Moffett prowadzi dochodzenie?
Złamała mi się na pół.
Kto to jest? Ma na pieńku z Jimmy. Jimmy dostał się do jednostki, a Moffett nie. Komisja oddala wniosek porucznika Moffeta o przekazanie sprawy w ręce prokuratury. Jednakże uważa, iż narosłe wątpliwości dają podstawy do wszczęcia śledztwa przez Wydział Spraw Wewnętrznych.
Jak będzie słaba jakość, to przepraszam.
Poruczniku, ma pan sześć dni na dostarczenie raportu. Oficerze Trybet, zawieszam pana w czynnościach służbowych.
Ojcie, zagadaj ludzi.
Poproszę o pańską broń i odznakę.
Wiesz, że my nagrywamy? No to akceptuj i ja nagrywam.
Przykro mi. Tylko dwóch ludzi wie, jak było naprawdę. Ten chłopczyk i Kroger. Znajdę Krogera i zmuszę do mówienia. To już nieważne. Oczywiście, że ważne. Najważniejsze jest to, że strzeliłem do chłopca, który może umrzeć. Powinienem go był zauważyć. Aresztowanie Krogera tego nie zmieni. Na razie. Jest.
Mówcie coś.
Przeprosił już pan rodzinę? To prawda, że nie widział pan Krogera? Używa pan własnej amunicji? Jakie ma pan szanse na powrót do służby? Został pan zawieszony?
Ja też.
Co pan poczuł, gdy okazało się, że strzelił pan do sześciolatka? A jak myślisz?
Ja tu pewnie zlamię.
Wynoście się stąd. Wynoście się.
O, nie zlamiłam. Jak fajnie.
Zostawcie mnie.
Człowieku, jak jest aktualizacja, polecą na ciebie hejty, że nie rozumiesz. A chcesz hejtów? No to y, nie próbuj się dostać, tylko z nami gadaj i zagadaj chwilowo widzów.
Jak widać na załączonym filmie, rodzina McGee może już tylko wspominać czasy, kiedy chłopiec wciąż mógł się bawić i śmiać. Mały Danny McGee walczy teraz o życie. Nie wiadomo, czy modlitwy jego matki wystarczą, by go ocalić. Ze szpitala dziecięcego mówił dla Państwa Chip Webster.
Dobrze. Dobrze ją słychać.
Gadaj, Floyd, gdzie jest Kroger?
Bo nie chcę, żeby y, było głośno na odcinku.
Na pewno się z ciebie śmieje. Zawsze ogarnia mnie miłe uczucie, kiedy glinie powinie się nowe. Zwłaszcza jeśli jest to teksański ranger. Wtedy moje szczęście nie zna granic. Myślisz, że sypnąłbym własnego kumpla, żebyś ty mógł ocalić swojego? Mogę to. Niczego ci nie powiem.
Ej, spadłam.
Powiesz, Floyd, zaufaj mi.
A więc niedługo kończę.
To angielski trzeba zrobić.
No wiem, mamo!
Przyjąłem was do gangu, bo jesteście najlepsi. Ćwiczymy skok, uderzamy jak błyskawica i nie bierzemy jeńców. Odwalamy wyłącznie mokrą robotę. Komuś się to nie podoba? Dobra. Zapoznam was teraz z zadaniem.
Ale ja może dzisiaj wbiję piętnasty.
Do roboty. Znalazłaś coś?
I jak będzie jeszcze pięć minut do końca odcinka, więc on będzie się wstawiał.
Nie. Odpuść sobie, Walker. On zastrzelił dziecko. Nawet się przyznał.
Mówię coś, mówię coś, nie jestem łoś.
Hańba dla policji.
Ta głupawka.
Co tu w ogóle robisz? Przyszedłeś podłożyć kulę, żeby ratować kumpla?
I od razu mówię, że jak będzie pięć słów, to robię specjal.
Nie zaszczycę cię odpowiedzią.
Z tymi paniami. Czyli i I jak będzie jedna łapka w górę, to też nagrywam specjal ten sam.
Mógłbym odwiedzić Danny'ego Van Lee? Tylko rodzina może go odwiedzać. Wiem. Zaraz pan jest... Tak. Mogłaby ich pani zapytać? Zaraz sprawdzę. Proszę im powiedzieć, że to ja. Pan Trivette chce odwiedzić Danny'ego. Nie ma mowy. Czego chciała pielęgniarka? Nic. Przyszła tylko po wyniki. Przykro mi, rodzina sobie nie życzy.
Nie liś mnie, Lucy, bo cię pobiję.
Masz bo Natalka dzwoni.
Muszę polecieć z Trivettem na miejsce zdarzenia i wszystko odtworzyć.
To teraz dzwoni.
W domu go nie zastałem.
Trzy podkówki, trzy podkówki, a dwie podkówki.
Nie pokazywał się tutaj. Dzwoniłem do niego, ale nie odbierał. Nie włączył nawet sekretarki.
Nie.
No hejka. No nie dzwoniłaś i żem przyjechał i jest w domu. Bo czekałem, miałeś zadzwonić do mnie dzisiaj.
Dałem oficerowi Trivettowi szansę na wytłumaczenie się ze swojego czynu, ale wytłumaczenia najwyraźniej nie ma.
No ależ byk, wiesz co, to żeby nawet zadzwonić w południe czy jak.
Został on zawieszony w czynnościach służbowych. Może być tylko psem.
Dobra, to jutro robisz, a ta Monika będzie w domu?
Ty jesteś tym łajdakiem, który zastrzelił dziecko?
A w sobotę będziesz?
Dziwię się, że jeszcze żyjesz.
No to teraz specjalnie porozbierałem się, nie będę się ubierał i znowu jechał na Stalowe.
Gdyby to było moje dziecko, nie byłbyś tu dzieckiem.
Ja żem czekał, nie dzwonisz, nie dzwonisz, to gadam, ja wiem co to.
Nie wierzę.
Mówiłem, zadzwoń czy tak, czy tak.
Przypomnij.
No tak, żem ci mówił.
Najpierw powybijam ci wszystkie zęby. Zmywam się stąd.
Dobra, jak to, to jutro ci to. W robocie dyrknę, o której przyjadę. Jak o siódmej kończysz, to o siódmej przyjadę. Ile tam, pół godziny popatrzę, porozkręcić.
No halo.
Dobra?
Ja tunelkiem jadę.
No, bo teraz już nie chcę się ubierać, szykować.
Złapię tą podkówkę.
Przyjechałem, myślałem, że to. Że cię nie ma albo co, bo nie odzywałaś się cały dzień.
A więc zaraz się żegnamy.
Dobra, jutro przyjadę do siedemnastej, do pół do ósmej będziesz w domu, nie?
Chciałem sprawdzić, co się Odwiozę.
Na pół do ósmej.
Nie wiem, no zobaczę.
Daj mi spokój.
To ja zerknę jeszcze do ciebie, dobra?
Ej, poczekaj, czekaj, nie!
Dobra, na razie.
No, na razie. Miałem. A, bo pralka gdzieś silnik chodzi, a nie to. A miała zadzwonić.
Tak.
Ona przecież mimo, że mi specjalnie nie jechał do domu, z domu do tego.
O, już nie, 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 bo my się już żegnamy. A więc my się z wami żegnamy. Ze mną były.